Weźcie się w garść. Bo zaraz startujemy i wiem, kto zacznie. Biegnę do Kate. Ale ja jeszcze nie jestem gotowa. No dobra, wybieram czerwony przycisk. Co tam jest? Pokaż szybko. Cierpliwości, ale już teraz mogę ci powiedzieć jedno. Spodoba ci się. Dostaniesz ogromną puszkę coli. Wygląda na to, że to jest coś pysznego. Wow, to Coca-Cola. Wybrałam dobry przycisk. Hurra! Daj mi jeszcze, Zak. Z chęcią gaszę pragnienie. To jest takie fajne. Chcę więcej! Ale puszka jest już pusta. Wylałem z niej wszystko. Zaskoczyłaś mnie, Kate. Nie spodziewałem się tego. Chcę jeszcze coli! Dostałam to, co chciałam. Co za pyszności. Taka porcja zdecydowanie powinna ci wystarczyć. Dosyć, dosyć! Ej, czy ktoś mnie słyszy? Co ona mówi? Pewnie znowu za mało coli. Niestety nie mam już więcej. Wypuśćcie mnie stąd, nie umiem pływać. Kurczę, trochę przesadziłem. Trzymaj się, Kate. Pozbędziemy się dodatkowej coli dzięki Mentosom. Wsypuję je, przygotuj się. Zaraz wybuchnie. Zaczyna się. Co się dzieje? Świetnie, mój plan zadziałał. Ups, troszkę zmoczyłem nos, ale to nie szkodzi. Co tu się stało? To było straszne. Czułam się, jakbym wpadła do pralki. Najważniejsze, że teraz jest wszystko okej. No, muszę już lecieć, na razie. Zobaczmy, co tam u Mary. Prawie wybrałam, potrzebuję jeszcze tylko jednej sekundy. Niech to będzie żółty przycisk. Jestem gotowa na wszystko. Jesteś naprawdę odważna. Czeka cię prawdziwy pojedynek z bańkami mydlanymi. Mam nadzieję, że wytrzymasz ten cios. Jakie to urocze! Piękne bąbelki, super zabawa. Chyba jest tam za mało piany. Nadszedł czas, żeby zwiększyć tempo. Jedna bańka, dwie bańki, świetnie. Nie przestawaj, Zak. Bardzo mi się podoba. Zorganizujmy piana party. Włączcie muzykę. To jest takie nudne, nic się nie dzieje. Chyba skończyła się nam piana w pistolecie. A może po prostu wyleję to, co zostało? Zobaczymy, co Mary na to powie. Ej, ja mam tu imprezę! Nie miałam zamiaru brać prysznica. Co ty zrobiłeś, Zak? Przepraszam, po prostu bardzo mi się nudziło. Chciałem tylko wprowadzić trochę zabawy do tego, co się dzieje. Nie wydaje mi się, żeby to była zabawa, nie mogę wstać. <laughs> Ja myślę, że wyszło całkiem zabawnie. Boję się, tu jest wielkie pudło ostrych papryczek. Ted, weź się w garść, jesteś mężczyzną. Zak, ty też. Odejdźcie ode mnie. Szczerze mówiąc, ja też się boję, ale nie wolno tego pokazywać. Sprawdźmy, który z kluczy pasuje do pudła.
Do dzieła, Ted. Co tak siedzisz? Właściwie to nie chciałem być pierwszy. Nie zmuszajcie mnie. Liczę na to, że to nie jest ten klucz. Obym miał szczęście. Hurra, nie pasuje! Mam niezłego farta. O nie, to znaczy, że nasze szanse wynoszą teraz 50 na 50. Stawka jest bardzo wysoka. Mój klucz otworzył zamek. Nie wierzę. To jakiś błąd. Trzymaj się, jesteśmy z tobą mentalnie. Nie wierzę wam, nabijacie się ze mnie. Co ty, wydaje ci się? Życzymy smacznego. Obawiam się, że to nie wchodzi w grę. Wcale nie jestem głodny, te papryczki odebrały mi cały apetyt. Nienawidzę ostrego jedzenia. Mam zbyt wrażliwy żołądek, żeby jeść takie rzeczy. Chociaż te papryczki nie są tak straszne, jak myślałem.
Mmm, yummy.
Czy on mówi serio? To pewnie jakiś żart. O nie! Po prostu nie od razu poczułem ostrość, a teraz się zaczęło! Niezłe show! Jakbyśmy byli na pokazie fajerwerków. Dobra, nie męczmy go już więcej. Czas ugasić ten pożar. Wody! Jak dobrze! Jeszcze Ted. Szkoda, że jest taka zimna. Chociaż nieważne, jest okej. Ojej, chyba tracę równowagę. Jaki ten Zak jest niezdarny. Obserwowanie go jest takie zabawne. Dobrze, że my tacy nie jesteśmy. Mam nadzieję, że trochę odetchnęłyście i jesteście gotowe na kolejny pojedynek. Tak, wybrałam już nawet guzik. Słyszę, słyszę, Kate. Brawo. Jesteś bardzo zdeterminowana. Nie martw się, nie czeka cię nic złego. To po prostu wielka torba pianek marshmallows. Są tak aromatyczne. Z chęcią bym je sobie zatrzymał. Ale niestety obowiązują nas inne zasady. Dlatego wszystkie te przysmaki trafią prosto do ciebie i możesz je zatrzymać. Dzięki! Naprawdę uwielbiam pianki marshmallows. Szkoda, że nie mogę rozpalić ogniska i ich upiec, byłyby jeszcze smaczniejsze. Widzę, że ci się spodobało. Bardzo się cieszę. Tak, rewelacja. Wiedziałam, że niebieski przycisk przyniesie mi szczęście. Jeszcze raz dzięki, Zak. Masz buzię wypchaną piankami. Wyglądasz jak chomik. Przeżuj je najpierw, bo inaczej się udławisz. Nie będę ci przeszkadzać, idę do Mary. Już prawie podjęłam decyzję. Muszę się skoncentrować i zrobić ostatni, najważniejszy krok. Dobra, czas działać. Mam nadzieję, że lubisz ostre smakołyki, bo dostaniesz naczosy z chili. Szczerze mówiąc, nie zaryzykowałbym ich spróbowania. Tylko spójrz. Już samo ich dotknięcie parzy język. Uff, wystarczy, nie będę kusić losu. Na szczęście to nie ja wylosowałem naczosy, to wszystko jest twoje, Mary, więc smacznego! O, naczosy nieźle, uwielbiam je chrupać. Zielony przycisk okazał się być szczęśliwy. Ciekawe, jaki mają smak. Coś słonego? A może serowe? Musi trochę poczekać, aż do niej dotrze. I zaczynamy!
Wydaje mi się, że robi się tu troszkę duszno. Otwórzcie okno! Jestem rozpalona! Pomocy! Niepotrzebnie tam zajrzałem. Tego właśnie mi trzeba. Nie przestawaj, Mary, proszę. Świetnie, pianki się pieką. Teraz pachną jeszcze lepiej niż wcześniej. O, nie mam już siły. Niepotrzebnie zjadłam tyle nachosów. Ale bardzo mi pomogłaś, Mary. Dziękuję. Nie zapomnę ci tego. Ojej, aż włosy mi się przyjarały. Cieszę się, że to już koniec. Kate, skąd wzięłaś podpieczone pianki? Nareszcie udało mi się po tym wszystkim posprzątać. Kate znowu pierwsza? Nie jestem zaskoczony. Tak, jestem gotowa dokonać wyboru, tylko tym razem z jakiegoś powodu bardzo się boję. Nawet ręce mi się trzęsą. Tam musi być coś złego. Masz bardzo złą intuicję. Chociaż teraz to nawet lepiej, no co tak patrzycie? Chciałem tylko sprawdzić, czy ta Nutella jest w porządku. Wow, jaki ciężki słoik! Ledwo mogę go podnieść. Co to jest? Ten kolor w ogóle mi się nie podoba. Najpierw spróbuj. Wiem! To Nutella! Super! Muszę zrobić moje ulubione kanapki z czekoladą. Uwielbiam je jeść na śniadanie. I mimo, że nie jest jeszcze rano, to i tak zjem je z przyjemnością. Jaka wielka kanapka mi wyszła. Nie zmieszczę jej do buzi. Nie szkodzi, i tak jest wspaniała. Kanapka? Niezły pomysł, Kate. Znowu mnie zaskoczyłaś. Dzięki, Zak. Nie udałoby mi się to bez twojej pomocy. Nie ma za co. Szkoda, że sam nie zjadłem całej Nutelli, nie wrzuciłem ci pustego słoika. Dobra, teraz już niczego nie zmienię. No to teraz moja kolej. Zielony guzik. Wybór został dokonany. Mary, dostaniesz pączki. Zrobię je na twoich oczach. Nie rozumiem, co to za proszek? Wystarczy, Zak, wystarczy. Zaraz zacznę kichać. Przepraszam, Mary, ściśle trzymam się przepisu. Teraz trzeba dodać jajka. Jeszcze tylko tego brakowało. Co to jest? Mleko. Dokładnie 1 litr, tak jak napisano w książce. To wszystko, butelka pusta. Zobaczmy, co jeszcze tu mamy. Aha, teraz trzeba dokładnie wymieszać wszystkie składniki. Hej, gdzie się podziały mieszadła? Zak, zrobiłeś mi na głowie ptasie gniazdo! Prawie zapomniałem o czymś jeszcze. Koniecznie muszę polać pączki polewą. Bez niej to nie będą prawdziwe pączki. Wezmę moją ulubioną, różową. O nie! Teraz moje włosy są całkowicie zniszczone.
Myślę, że wszystko gotowe. Zak, gdzie jesteś? Muszę spojrzeć ci w oczy. Ups, wygląda na to, że Mary nie posmakowały moje pączki. To dlatego, że nie dodałem jeszcze posypki. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Mary. No, to jest naprawdę pyszne, ale nadal mnie wkurzasz, Zak. Po prostu się zrelaksuj. Może masz rację. Dorzuć mi jeszcze troszkę posypki. Pyszna.
Dzisiaj to Andy będzie gryzł, Ted będzie musiał coś polizać, a Emma będzie siedzieć i cieszyć się, obserwując naszych bohaterów. Jesteście gotowi, żeby dowiedzieć się, jakie smakołyki czekają pod kloszami? Co za okropność, to wygląda jak szpitalne jedzenie. Ted będzie pierwszy, który spróbuje. Jesteś gotowy? Nie. Bierz łyżkę. Ale was to nie obchodzi, więc muszę zjeść. Nie mogę. Ale z niego pieszczoszek. Za co ta kara? Czy to naprawdę takie obrzydliwe? Nawet nie macie pojęcia, nigdy w życiu nie lizałem czegoś gorszego. Teraz kolej na Andy'ego. Pewnie jest już naprawdę głodny. Będziesz jadł, Andy? Tej papki nie chcę, ale czy ktoś mnie pytał? Muszę zjeść. Przynajmniej nie będę jadł tego paskudztwa, od którego Tedowi zrobiło się słabo. Zjem coś innego. Wiecie co? To jest naprawdę dobre. Smakuje mi. Myślałem, że będzie gorzej. Ej, co to jest? Co tu robi paznokieć? Pobrudziłeś mnie! Dlaczego to zrobiłeś? O, znalazłeś mój paznokieć, dzięki! Wszędzie go szukałam. Teraz jest na swoim miejscu. Nie będę tego jadł, skoro tam był paznokieć, to już przesada. Fu, jak można jeść surowe mięso? Kurczę, będę musiała to polizać. Ale nie ugryźć jak ja, to jest jeszcze gorsze. Jest dobrze, że będę po prostu siedzieć i was obserwować. Dobra, to ja zacznę. Mam nadzieję, że to mięso nie jest tak obrzydliwe, jak wygląda, inaczej może być źle. Do czegoś takiego muszę się psychicznie przygotować, a to trochę potrwa. No ile można czekać, pomogę ci. To chyba nie było zbyt miłe. To w ogóle jest surowe mięso. Smakuje jak surowe mięso, a surowe mięso jest obrzydliwe. Po tych wszystkich torturach muszę umyć zęby i to jak najdokładniej.
Wykonałam swoje zadanie, więc kolej na Bellę. Smacznego! Skoro jest tak obrzydliwe, że nie da rady go jeść, no to mam świetny pomysł. Nie będę jadła surowego mięsa. Zamierzam je podpiec i będzie pyszne. Najpierw je posolę. Teraz dodam pieprzu, żeby polepszyć smak i czas na podkręcenie temperatury. Dobrze, że mam w zasięgu ręki dwa palniki. O tak. Uważaj, nie spal nas tutaj. Nie martwcie się, płomienie są skierowane na mięso. Tylko spójrzcie na ten apetyczny stek. Już nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Wiesz co? Brakuje sosu. Stek jest na pewno pyszny, ale będzie smakował o wiele lepiej, gdy dodam sosu. Tylko to nie jest do końca ketchup, a tabasco. Bella dostanie nauczkę, zamiast przechwalać się stekiem, mogła się z nami podzielić. Życzcie mi smacznego, bo zabieram się do jedzenia.
Mmm, yummy.
Ojej, chyba coś jest nie tak. Jakiś ostry jest ten stek, bardzo ostry. Ratunku, płonę. Ekstra, najwyższy czas na prawdziwy pokaz ognia, ale super. O nie, to znowu ogień, nie chcę się przypadkowo poparzyć. To było straszne, mój biedny stek. A był taki apetyczny. Był apetyczny, a teraz został po nim popiół. Możesz się z nim pożegnać. Gotowi, aby dowiedzieć się, co tym razem na was czeka? A będzie to kreda! Pokażcie tabliczki. Super, nie będę jadł kredy, mam farta! A ja będę musiała ją ugryźć. Pewnie nie jest zbyt smaczna. Ja też mam pecha, muszę ją oblizać i to chyba będę musiał zacząć. Proszę spojrzeć, jaka ta kreda jest duża. Panie Green, może nie będę lizać, ona się przyda w nauce matematyki. Proszę spojrzeć, rozwiązałem to dzięki kredzie, pomogła mi. Wow, Ted, jaki jesteś mądry. Mądry, napisał jakieś bzdury. To nie jest matematyka, to są brednie. Myślisz, że to uchroni cię przed polizaniem kredy? Mylisz się. Do dzieła. Kurczę, miałem nadzieję, że to przejdzie. Fu, smakuje okropnie. Nigdy wcześniej nie próbowałem kredy i już więcej nie zamierzam. Emma, teraz ty. O nie, mam nadzieję, że nie zwymiotuję. To jest obrzydliwe, nie ma smaku, ale mimo wszystko paskudne. A teraz spójrz na swoje zęby. Wow, są naprawdę fajne, takie błyszczące. Serio? Przepraszam, nie chciałam tego zrobić. Skoro mam takie wspaniałe zęby, to muszę zrobić sobie kilka nowych selfie dla Instagrama. Niech wszyscy zobaczą, jaka jestem piękna. Tak, i to zasługa kredy.
O nie, co to jest? Fu! Dziewczyny, spokojnie, nie panikujmy. Podnieśmy tabliczki. Podniosłam i wcale nie czuję się lepiej. Będę musiała go polizać. Uff, a ja będę na was tylko patrzeć, co za ulga. O nie, nie chcę go gryźć, nie będę jadła karalucha. Ale musisz, a ja go potem poliżę. Nie, ty zacznij. Mam już was dość. Stop! Przestańcie na siebie krzyczeć. Zasady mówią jasno, że zaczyna ten, kto liże, więc Jess dostaje karalucha jako pierwsza. Mam nadzieję, że dam radę to zrobić. W końcu nie jestem takim tchórzem. Fu, to jest ohydne. To było straszne. Wendy, teraz ten przystojniak jest twój, częstuj się. Nawet nie chcę go dotykać, potrzebuję rękawiczek. Teraz mogę jeść. Brawo, dobra robota. Wiem, dzięki. O nie, Bella, masz coś na głowie. To karaluch! Co, karaluch? Ja się ich boję, ratunku! Wendy, oszukiwałaś, nie zjadłaś go. Ja nic nie wiem, to jakiś inny karaluch. Dobra, najpierw pokażcie tabliczki. Świetnie, a teraz dowiemy się, co czeka nas pod kloszem. Co to jest? Jak mamy to zjeść? Nie wiecie, co to jest? Nie będziecie tego jeść, a to, co odkleję spod ławki za pomocą tej szpatułki. To jest guma do żucia, którą ty musisz polizać. A ty przerzuć. Andy, zaczynasz. Dlaczego ja? To niesprawiedliwe. Ale jestem odważny, więc dam radę. Fu, przykleiła się do mnie, ble. Co ty robisz? Jak mogłeś? Przepraszam, nie chciałem tego zrobić, naprawdę. Dobra, nie obraziłem się. Teraz moja kolej, żeby to przerzuć. Chociaż naprawdę nie chcę tego